Siema, ja jestem Tomaj.
A ja Dawid, czyli RC Koledzy.
Tak jest. A tutaj mamy Taliona EXB, który jest jeszcze nówka, sztuka nieśmigany. A tutaj mamy koła, które czekają już chyba z 2 miesiące u mnie. Bardzo długo szukałem sobie kół, które chciałbym założyć na Revo, ale nie, <clears throat> Revo akurat już nie będzie u mnie tak długo, żebym je przetestował na tych kółkach. I wydaje mi się, że idealnym pacjentem dla tych kół będzie właśnie ten sprzęcik. I co? Tak Wam trochę chciałem nagrać materiał tak naprawdę też o samych tych kółkach, ale tak się zdarzyło, że już jest odpowiedni model dla nich. No to co, to powiem może, co jest w tych kołach, dlaczego je wybrałem i co jest uważam w nich ciekawego.
I skąd one są? To chyba nie powiedziałeś.
To są koła, które normalnie idą na Fireteama, czyli ARRMA Fireteam, czyli taki, jak to było,
Ten bojowy wózek?
bojowy, wóz bojowy. Wóz bojowy, tak naprawdę bazujący na podwoziu od Mojave.
Mhm.
Bardzo fajny wózek, który myślę, że w końcu chyba już, no już musiałem teraz Taliona mieć tym razem najpierw, tak? Ale już prawie, prawie, prawie do mnie trafił ten Fireteam.
Ma bardzo pozytywne opinie ten model.
Bardzo pozytywna opinia ma ten wózek. No, w każdym razie kółka. I teraz dlaczego, co, jak i dlaczego akurat te? A testowałem wiele, wiele różnych kół, natomiast ja nie jestem fanem, nie lubię za bardzo zbyt szerokich kół. Jak chodzi o średnicę, no to fajnie jak jest optymalna albo trochę większa średnica niż tam powiedzmy przewidziana na wózek, no bo daje to większy prześwit, daje to większe właśnie możliwości terenowe i jeżeli nie zmienimy przełożeń, no to też i większe prędkości, jeżeli silnik to uciągnie i regiel. Ale oczywiście jest to ryzyko przegrzania, większe siły na układ napędowy się znacznie są generowane i tak dalej, więc to jest coś za coś. Ale do rzeczy, zobaczcie, że te koła średnicowo, one są znacznie większe od tych w Talionie. Talion ma generalnie dosyć małe koła, jak na powiedzmy tam Tragusa, ale te koła z Fireteama są duże średnicowo, ale wcale nie są jakieś szerokie, czyli owszem, są trochę szersze niż te oryginały, ale nie są jakimiś, o teraz to widać, nie są jakimiś tam balonami. Myślę, że jedna z węższych o tych średnicy, jakby z którymi miałem do czynienia.
Mhm.
Poza tym akurat całkiem, całkiem gra ten bieżnik nawet z tymi talionowymi, jakby całkiem, że tak powiem, nawiązuje, prawda?
Bardzo, bardzo podobny jest, naprawdę.
I no takich kół szukałem. Poza tym akurat Wojtek, pozdrawiam Cię Wojtku. Wojtek, który już trochę prześmigał z Fireteamem.
Mówił mi, że bardzo jest zadowolony i jak zajechał jeden komplet, to drugi wybrał też, nie kombinował, tylko był na tyle zadowolony z tych kół, że kupił po prostu drugie takie same. Jedną rzecz Wam pokażę. Ja szukałem o tych kołach trochę po necie informacji. Mnie ciekawi i nie znalazłem jej, dlatego Wam ją pokażę z bliska. Zastanawiałem się jakby dokładnie, co to jest, bo ten jakby fajny jest tutaj, to jakby taki inny ten wygląd tych gum. I no nie byłem pewien, domyślałem się, że to guma, czy to jakieś tworzywo, to twarde, miękkie. No widać niby, że tu jest felga, prawda? Ona się tu kończy, a tu już jest dalej balon. No i jakby zobaczcie, że to jest taka ta struktura, to jest po prostu na gumie zrobiona, nie? Więc to w ten sposób tutaj sobie pracuje. Guma jest dosyć sztywna. One, widziałem filmiki, oglądałem, one nie balonują mocno, trochę, ale nie mocno. Spokojnie jak tam 1650 się Max 6 wsadzi i 6S, to na takim Fire Teamie, jak się da pełen but na starcie, to te przody tam zbalonują, ale nie na tyle, żeby się rozrywały czy coś, więc dosyć, nie, bardzo, bardzo wytrzymałe. To co ciekawe, z czym się jeszcze nie spotkałem nigdy, to że mają dużo dziurek już fabrycznie, prawda?
Mhm.
Patrzyliśmy przed chwilą.
Tak, przed chwilą właśnie patrzyliśmy, bo jak się weźmie do ręki, to może tego akurat nie słyszycie, ale słychać to powietrze, które z nich ucieka.
No.
I przeliczyliśmy, że dookoła, w oponie, nie od strony wewnętrznej, jak to przeważnie się zdarzało, tylko w oponie, czyli to, co zawsze musieliśmy robić sami, ma 6, aż 6 dziurek. Tak? Przeważnie, tak jak wspomniałem, właśnie patrzę, czy nie dodatkowo Tomek w środku jeszcze, ale właśnie nie widzę.
Nie ma, od środka nie ma, nie? Jakby pamiętajcie, że no, że jak
Nie, nie ma, nie ma. Nie. Czyli te 6 mamy tylko w oponie w tym przypadku, w gumie.
no, jak chcecie jeździć po wodzie, po wilgotnym, po jakimś błocie, to generalnie optymalnym rozwiązaniem jest te dziurki od wewnątrz, jeżeli są, a zazwyczaj są na feldze, po prostu zakleić albo taśmą, albo klejem na ciepło, albo w jakiś inny sposób, żeby nie wlatywała tędy woda.
Mhm. Mhm.
Dodatkowo jak przeotworujecie sobie, nie wiem, zrobicie 2, 4 otwory w oponie, no to wtedy one mniej balonują, bardziej równomiernie balonują też i ten syf, który ewentualnie się dostanie, wychodzi na zewnątrz. Zawodnicze wózki generalnie też się w zawodniczych wózkach dziurkuje, zarówno w bagusach, jak i w tragusach. To ile dziur się robi, tam to już jest naprawdę indywidualna preferencja. Indywidualne preferencje, ale jak ja długo nie dziurkowałem kół do baszu, do końca jeszcze nie wiem, czy zawsze będę robił te otwory. Patrzę, bo one są kierunkowe, więc założymy sobie, ale one są kierunkowe, więc trzeba je założyć tak zgodnie z kierunkiem bieżnika.
Tak. Mhm.
Bo ja zawsze w Bashu lubiłem, jak te koła balonują. Nawet jak mocno, nie? Jakby wiadomo, nie do przesady, ale jednak mi się to podobało, raz, że to się przydaje do sterowania modelem, no nie? A dwa?
Jeśli lubimy sobie zrobić flipa, backflipa, zresztą to jest jeden czy dwa.
No. No. Mhm.
Pozdrawiamy Marka z tego miejsca, który tam techno lubi sobie poskakać, wrzuca często filmiki.
Tak. Szacun.
Szacun gościu, jak to robić, te flipy, backflipy w powietrzu po trzy sztuki nawet, to właśnie o to chodzi. I dzięki temu te balonowanie wtedy wzmaga możliwości zachowania się tego modelu w powietrzu. Możemy go wysterować i tak naprawdę przy dużej mocy, a tutaj mówimy o modelach napędzanych 6S jak ten Talion, możemy go w każdym momencie, niemalże w każdym momencie wyratować. Tak? Gdyby nam tam niechcący leciał na plecy, czy na spoiler tylny, czy by pikował bardzo mocno, to przy zachowaniu takiej dużej mocy i balonowaniu kół, czyli tej rotacji, która by się w tym momencie pojawia, możemy go jeszcze odratować i telemarkiem wylądować na cztery łapy, jak to mówią, nie?
Tak. Jak jest odpowiednio dużo mocy, to zawsze tam zbalonuje i wyciągnie i jak jest duża średnica, to nie trzeba też tego, aż tyle tego balonowania, żeby obracać tym modelem, ale no generalnie przydaje się to. Ja już widzę, że mnie się podoba. Znalazłem tylko jeden filmik i to był filmik JT, jak jeździł na tych kołach Kratonem, ale to tak jak tu u niego, takie filmiki, tylko takie były przejazdy w tom i z powrotem po asfalcie.
Mhm.
I wtedy zauważyłem, znaczy jemu, on był też bardzo pod wrażeniem przy tych przejazdach takich, że to fajnie, że fajnie się sprawują te kółka w Kratonie. No i postanowiłem, że nabędę je w drodze kupna do Taliona. No i powiem Ci, że mnie się podoba.
Ale jaki wysoki!
<laughs> Ale nagle dostał prześwitu, znaczy no jest petarda.
Ale jaki wysoki!
To znaczy tak, miały trafił, tam stoi Rewia.
W sumie nie sprawdziliśmy.
Myślałem, że wsadzę do Revo. Taką konwersję znalazłem, jest taka konwersja od takiej firmy niemieckiej, chyba 3M, MM, tak? Chyba tak, tak to się tam... Jest dostępna w każdym razie, że można wsadzić, jakby wtedy jest taka konwersja plug and play 1650 silnik i combo Max 6 i myślałem wsadzić powiedzmy do Revo tamto combo i te koła i byłby taki potwór, ale już miało być, jest Arma, jest Talion i są te koła.
Mhm.
No i w tym momencie no jest większy prześwit i co?
Bardzo mocno go podniosło.
Bardzo, no.
Nie było tego na filmie, ale sprawdzałem mniej więcej, że tak powiem, ile palców wejdzie <laughs> Taliona.
Ile palców wejdzie, sprawdzał. <laughs>
No i wchodzi ponad dwa, prawie trzy palce, a tutaj wchodzą prawie cztery, więc jest bardzo wysoko teraz podniesiony.
Ja nie chcę w to wnikać dalej, ile palców.
Cztery paluchy.
To już wchodzi. No.
Więc jest bardzo wysoko podniesiony. No na pewno zmieni się jego specyfika jazdy. Nie będzie może taki szybki, nie będzie taki też szybki, no będzie.
Na prędkość szybki będzie.
Na prędkość szybki będzie, natomiast
Jak uciągnie silnik regiel, to będzie jeszcze szybszy, ale nie będzie taki zwinny chyba, nie? Po prostu.
nie będzie miał tej zwinności, bo źle złych słów użyłem, to mu zabraknie tego w tym przypadku.
Mhm.
Ale no.
Ale generalnie jakby moje założenia spełniają, jakby jestem zadowolony z tych kół, jak to jest pierwsza przymiarka, nie przymierzaliśmy tych kół wcześniej. Jestem zadowolony, po prostu tak, te koła super do takiego street bashu, speed bashu, trawa, jakiś tam shooter, takie rzeczy, tak? Ale w cięższy teren albo jak się chce trochę właśnie poflipować, coś zrobić, to już nimi będzie, no nie będzie tak łatwo. A w grubszy teren, w jakieś większe nierówności, no to myślę o tych. Tylko no taka obawa moja, czy kurna na ile ten będzie obrywał ten układ napędowy po prostu, tak?
Pamiętajmy,
Dyferki, najbardziej jakby tryby, no, dyferki i tak dalej.
że koła nadal są wąskie po prostu, a nie szerokie, jak to większość osób dobiera. To wtedy tak naprawdę dostają te układy napędowe po dupie, za przeproszeniem.
No.
Koła są większe, ale nadal są wąskie, więc tutaj mniejszy jest docisk w tym przypadku na podłoże, co może spowodować, no, że wytrzymają dłużej po prostu, to na pewno.
No. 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 Ale no, mnie się podoba, nawet tak tym, no bieżnik pasuje jakby styl, naprawdę.
Jakiś struś pędzi wiatr teraz bym powiedział na tych kołach.
Mnie się, no, tak.
<laughs>
Taki bocian się zrobił, uniesiony, ale no naprawdę prześwit ogromniutki.
Tak, tak.
No dobra, to możecie się spodziewać, że będą jazdy też i na tych kołach. Koła od Arrmy Fireteam na Talionie.
To wszystko na dzisiaj. Pozdrawiamy. RC Koledzy.